Ewa Zajączkowska ujawniła dzisiaj coś wstrząsającego i coś, o czym w ogóle nikt nie mówi. Mianowicie, jak czytamy z tego, co pisze Konfederatka, Narodowy Bank Ukrainy zapowiedział, że w tym i przyszłym roku z kraju wyjedzie 400 tysięcy Ukraińców, z czego większość najpewniej do Polski. Proszę o komentarze, łapki w górę i udostępnianie, aby więcej ludzi wiedziało. Raport Narodowego Banku Ukrainy o nowej, ogromnej fali emigracji ze strony Ukrainy w latach 2026 i 2027 to fatalne wieści dla naszego społeczeństwa. Oznacza to ogromną presję na polskie systemy socjalne, ochronę zdrowia i edukację. Mamy już ponad 1,5 miliona ukraińskich obywateli, a zapowiadany jest kolejny napływ, nawet kilkuset tysięcy osób w tak krótkim czasie. Dodajmy do tego gotowość Ukrainy do wejścia do Unii Europejskiej już w roku 2027, co doprowadzi do jeszcze większego napływu imigrantów oraz zalania naszego kraju ukraińskimi produktami rolno-spożywczymi. To wszystko razem wzięte tworzy ogromne zagrożenie społeczno-gospodarcze dla Polski. Dlatego tym bardziej należy sprzeciwiać się wejściu Ukrainy do Unii Europejskiej. Niestety bardzo istotny wpływ na to wszystko ma ustawa podpisana w zeszłym roku przez prezydenta Zełenskiego, która pozwala młodym Ukraińcom swobodnie wyjeżdżać za granicę mimo obowiązującego stanu wojennego. Tylko w ciągu 2 miesięcy po wprowadzeniu tych przepisów liczba Ukraińców przybywających do Polski wyniosła blisko 100 tysięcy osób. Przez 8 poprzednich miesięcy było to nieco ponad 45 tysięcy. W obliczu zagrożenia nową falą imigrantów z Ukrainy polski rząd powinien stanąć w obronie bezpieczeństwa Polaków. Oczekuje pełnej kontroli granicznej, twardej weryfikacji przyjezdnych i skończenia z wszelkimi przywilejami dla Ukraińców. Ukraińscy obywatele w wieku poborowym i zdolni do służby nie powinni być wpuszczani, lecz powinni bronić swojego kraju. Każde złamanie przez nich prawa w Polsce powinno kończyć się deportacją. Napiszcie w komentarzu, jakie macie zdanie na ten temat i zostańcie ze mną jeszcze na moment, ponieważ przygotowałem dla Państwa jeszcze jeden wpis, tym razem Krzysztofa Bosaka, który omówił szokującą informację, która wybrzmiała w całej Europie. Mianowicie we Francji polityk głównego nurtu, minister sprawiedliwości Gérald Darmanin, proponuje zatrzymanie legalnej imigracji na okres od 2 do 3 lat, a następnie ustalanie jej skali w referendum. Taka propozycja pokazuje dwie istotne kwestie. Po pierwsze, skala problemu migracyjnego stała się na tyle oczywista, że nawet politycy establishmentu nie są już w stanie jej dłużej ignorować, zwłaszcza w warunkach stałej presji ze strony sił politycznych sprzeciwiających się masowej imigracji. Jak widać, ta presja ma sens i przesuwa dyskurs publiczny w kierunku bliższym stanowisku środowisk narodowych i suwerenistycznych. Fakt, że takie pomysły padają z ust członka obecnego rządu, pokazuje skalę zmiany w dotychczasowej narracji. Po drugie, tego typu postulaty ze strony francuskiego ministra To bez wątpienia wstrząs dla brukselskiego establishmentu i eurokratycznego konsensusu, który od lat pozostaje daleki od jakichkolwiek realnych ograniczeń imigracji. Są to rozwiązania, których nie spodziewano się po politykach głównego nurtu, lojalnych wobec dominującej w Unii Europejskiej linii. Na koniec warto zachować dystans. Najpewniej jest to propozycja taktyczna, obliczona na budowanie pozycji przed wyborami prezydenckimi w roku 2027, a nie faktyczny zamiar wdrożenia jej w życie. Warto jednak to odnotować także dlatego, że w Polsce, poza Konfederacją, politycy innych partii nawet nie wyobrażają sobie artykułowania takich rozwiązań w debacie publicznej, nie mówiąc już o próbie ich wprowadzenia w życie. Jeśli film Ci się spodobał, zachęcam do obejrzenia innych materiałów na kanale. Będzie mi miło, jeśli zostawisz komentarz, polubisz ten film i zasubskrybujesz kanał, by być na bieżąco. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.